Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Wiedzie mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Tak, kochani, dzisiaj niedziela dobrego pasterza. I dzisiaj miałam być w parafii w Bydgoszczy, w parafii Wniebowstąpienia Pańskiego. Stało się inaczej z moim zdaniem bardzo smutnych powodów, ale nie będę rozwijać tego tematu. Chciałabym z Wami się podzielić słowem, który na ten dzień y, chciałam przekazać właśnie y, ludziom w kościele. Otóż obecne czasy są potwierdzeniem dzisiejszej Ewangelii. Y, to jest tak, że Ewangelia idealnie wpasowuje się, Pan Jezus idealnie wpasowuje się w rzeczywistość i mówi nam, że On jest dobrym pasterzem, natomiast najemnik i ten, kto nie jest pasterzem, widząc wilka, ucieka, dlatego że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. W historii świata doświadczenie pokazuje, że nie ma się co łudzić, że ktoś będzie chciał dla mnie dobrze bezinteresownie. No i oczywiście więzy krwi czy więzy ducha mogą być taką, takim powodem, dla którego ktoś chce dla mnie dobrze, natomiast pamiętajmy, że jesteśmy ludźmi słabymi i nawet jeśli chcemy dobrze, przez tę słabość, przez te nasze wady, przez te nasze emocje, jakieś e, zranienia, będziemy doprowadzać e, do pewnych szkód <laughs> w życiu drugiej osoby, chcąc nie chcąc. Dlatego jeżeli dzisiaj czujesz się porzucony, opuszczony, tak jak Pan Jezus mówi, że najemnik ucieka i opuszcza swoje owce, jeżeli dzisiaj tak właśnie się czujesz, to chcę Ci powiedzieć, że źle zainwestowałeś swoje potrzeby. Każdy z nas dąży do, do zrealizowania potrzeby bezpieczeństwa. Często lokujemy ją właśnie w drugim człowieku, który miał dla nas być tym pasterzem, a potem uciekł, zostawił nas, okazało się, że mu nie zależy. No właśnie o tym mówi Pan Jezus. Wszystko, co słyszymy, że ktoś chce zrobić dla naszego dobra, musimy pamiętać, że bardzo wiele razy będziemy tylko celem dla tej osoby. Celem do, do tego, żeby ona mogła zrealizować swoje interesy. I o tym mówi Pan Jezus, abyśmy na nowo dzisiaj przerzucili całe zaufanie, całe pasterzowanie, całe swoje bezpieczeństwo na Pana Boga. Dlatego, że kiedy to zrobimy, On nas poprowadzi właśnie na te zielone pastwiska, tak jak ja tutaj jestem, na których będzie możliwy odpoczynek.
I chcę Wam jeszcze powiedzieć, że mm, jestem dziennikarką mm, tak naprawdę z powołania. Już od małego dziecka nagrywałam e, <laughs> na, e, na jakimś starym radio na kasety wywiady e, z, rodzin-, z rodziną, z, e, z kuzynkami, z siostrą. Pierwsze swoje kroki w dziennikarstwie postawiłam w Gazecie Wyborczej w dwa tysiące szóstym roku i weszłam w ten zawód z, z wielkimi ambicjami, z wielką, e, z wielkimi marzeniami, pragnieniami, e, chęci niesienia dobra, e, prawdy, e, przekazywania właśnie ludziom e, tej prawdy, aby właśnie pra-, prawda ma to do siebie, że ona rozwesela, jakakolwiek by nie była, e, budzi pokój i radość i, i układa nam wszystko. I w dwa tysiące szóstym roku rozpoczęłam tą pracę i przekonałam się, jak wygląda świat medialny, że tam właśnie, to są słowa Jezusa, tam drugi człowiek jest potrzebny po to, żeby spełniać jakieś niewiadomego pochodzenia interesy. Nie jest po to, aby właśnie się nim zaopiekować, zadbać, przekazać mu dobrą nowinę, po to, żeby on był mocniejszy, żeby dać mu radość, poczucie takiego bezpieczeństwa. Spotkałam się z tym, że właśnie jest duża kreacja informacji, du- dużo nieporozumienia po to, aby człowiekiem wzburzyć. Tego nie ma w Jezusie i o tym dzisiaj Pan nam mówi, że On zna swoje owce, a moje owce mnie znają. No i tu jest pytanie, czy, czy my znamy Pana Boga? Bo On chce z nami wejść w relację po to, aby nieść nam przekaz prawdy, przekaz radości. Bo tylko On może być naszym dobrym pasterzem. Dzisiaj właśnie zachęcam Was do tego, abyśmy spędzili ten czas, chociaż parę minut, patrząc na Jezusa jako na kogoś, kto chce mnie poprowadzić na zielone pastwiska, nad wodę, gdzie będę mogła w końcu odpocząć. I żaden człowiek tego nie potrafi, bo nawet jeśli ma dobre intencje, przez własną słabość może nas poprowadzić na manowce, a jak będzie gorzej, może uciec. O tym mówi dzisiaj Pismo Święte. To chciałam przekazać Wam w Bydgoszczy. I zachęcam Was do śledzenia strony winnica radości kropka p l spotkania, ponieważ chcę zamieszczać tam na bieżąco, w jakich parafiach będę gościć. Myślę, że już w cieplejsze dni na pewno uda mi się gdzieś pojechać, aby dawać Wam radość, bo jestem dziennikarką Pana Jezusa, czyli chcę dawać ludziom prawdę i radość, a prawda Jest tylko w Ewangelii, w Piśmie Świętym, w Starym i Nowym Testamencie. Nigdzie indziej tej prawdy nie znajdziemy. O tym się przekonuję, przekonałam i będę przekonywać wszystkich. I niech Was spotka wiele, wiele radości.